Bloki czy familoki? Znaleziony w internecie wierszyk po śląsku czyta Johanka. Jak wciśli ludzi do srogich bloków i stała sie modno wielko płyta, pomału zniko mit familokōw. Stōnd chciołech w tyj sprawie kogoś sie spytać. Kaj majōm dzisiej chować krōliki, ci, co spyndzajōm czas na pynzyji, skoro już cołkiym znikły chlywiki, a hasiok stoł sie zsypym niczyjim? We familokach wszyscy sie znali, jedyn drugimu klucze ôddowoł, jak na urlopy kajś wyjeżdżali, abo jak czasym ftoś zachorowoł. Na zmiana myli sinie i schody i wszyndzie było czysto, aż miło. Wele chałupy mieli ôgrody, a na ławeczce sie pogwarzyło. A tero kożdy w bloku sie zawrze na pora mocnych zōmkōw i chołkōw i żodyn sie niy zno, czorno jak w lagrze, brakuje bardzo nōm familokōw. Kiedyś na placu chopy sie zeszli i przi kloptandze stōł postawili, a do skata kista piwa prziniyśli, tak wolne chwili fajnie spyndzili. Downij chop prziniōs wōngla z piwnicy, napoloł w piecu, to je kachloku. W izbach niy było nigdy zimnicy, tak dobrze żyło sie w familoku. A tero ino jedyn drugimu durch ino ciyngiym czegoś zazdrości. To ni po ślōnsku, ni po naszymu, za wiela zwady, za dużo złości.